Witam, witam! Z tej strony M W K, słuchajcie, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale. Jak możecie zauważyć po tytule, w dzisiejszym odcinku z naszej Minecraft Ferajny zemścimy się na Tritsusie, tak jak wam obiecywałem i takie pomysły, jakie wydawaliście w komentarzach, to nikt nie dawał! Pięknie, pięknie, to mi się, słuchajcie, podoba, ale w dzisiejszym filmie, tak jak wam powiedziałem, zemścimy się na Tritsusie, przygotowałem idealny plan, żeby właśnie go strollować, więc na samym starcie możecie zostawić łapeczkę w górę i w komentarzach pisać zemsta faraona! Oh yeah, dobra. Yy, więc generalnie przedstawię wam plan, mm, ale na wstępie chciałbym wam powiedzieć, że w opisie na samej górze macie koszulki właśnie z logotypem faraona z Ferajny, więc jeżeli ktoś chce, może sobie zobaczyć, jak to wygląda. Nie będę wam tu rzucał loga ani nic, macie po prostu w linku, możecie sobie wbić i obczaić, jak te koszulki będą się prezentować. Jeżeli ktoś jest, kurczę, to nie wiem, jeżeli ktoś chce kupić, to może kupić. Pierwsze dziesięć osób na przykład, jeżeli kupi koszulkę, dostanie jakiś gratis ode mnie, więc po prostu zapraszam bardzo serdecznie, a my przejdźmy, słuchajcie, do trolla. Wiecie, co wymyśliłem? Wymyśliłem coś takiego, że zbierzemy bardzo dużo piasku, bo dużo komentarzy było: zniszcz mu domek, zniszcz mu domek. Nie będziemy mu nic niszczyć. Po prostu cały jego jakby region, gdzie on ma domek, damy wszędzie Andrzeje kaktusy, czyli dużo piasku, dużo kaktusów i słuchajcie, taki troll to będzie. Może ewentualnie jeszcze coś wymyślimy w trakcie, więc nie wiem, nie wiem jak to wyjdzie. Potrzebujemy dużo piasku, to, to wiem na pewno, dlatego teraz zróbmy sobie łopatę. I pójdźmy, słuchajcie, zbierać piasek. Tak, pójdziemy zbierać piasek, nazbieramy tak ze stak, z dwa staki, słuchajcie, piasku, weźmiemy dużo kaktusów i słuchajcie, no taki, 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 taka jest zemsta faraona, nie będę mu nic niszczył, słuchajcie, nie będę mu nic niszczył, chyba że on coś odwali, to wtedy będę już zmuszony do tego, żeby mu coś zniszczyć, ale myślę, że nie ma takiej potrzeby, yy, nie będziemy się zniżać do jego poziomu, wiecie o co chodzi, nie będziemy się zniżać do jego poziomu, mam nadzieję, że Tricus to oglądasz, bo wiedz, że jesteś teraz największym wrogiem M W K Faraona na Ferajnie, więc po prostu tak cię tylko informuję, jeżeli to oglądasz, widzowie, wiecie, możecie mu napisać y, y, ty wrogu M W K w komentarzach pod jego filmami, możecie takie pisać rzeczy, albo nie wiem, M W K cię zniszczy, czy coś takiego. Fa fara fa zemsta faraona będzie słodka, to, to był najlepszy tekst, to mi się najbardziej podoba, ale mówię, co do, co do tego tekstu, to wymyśliłem nawet pod to koszulki, więc jeżeli chcecie, słuchajcie, y, sobie ogarnąć te koszulki, to macie w opisie, a my zbieramy sobie tutaj piasek. Kurde, no jak mógł nam, słuchajcie, tego Sfinksa naszego tutaj y, rozwalić? No jak to, no to jak to jest? No jak to jest możliwe? Widzowie, no to tak nie powinno być. To nie powinno tak być. Zwłaszcza, że jesteśmy faraonem. To nie jest tak, że wiecie, jesteśmy zwykłym graczem w Minecraft. Jesteśmy, słuchajcie, faraonem. My przedstawiamy, kurde, Egipt. Cały Egipt. To nie może być tak, że jakiś tutaj jeż przychodzi nam i nam rozwala i pyk. I, i, i ujdzie mu to na sucho. To tak nie może być. To tak nie może być, dlatego będzie zemsta słodka. Yy, wszy-, cały jego domek będzie w Andrzejach Kaktusach.
No i zobaczymy, może zginie. A oby zginął. A oby zginął przez te Andrzeje Kaktusy, tak? Tego mu życzę, tego mu życzę. Nazbierajmy jeszcze troszkę tego piasku yy, i pójdziemy do jego domku. Jestem, z tego co słyszałem, to chyba będziemy mieć, słuchajcie, sojusznika w naszej właśnie małej wojnie tutaj, ponieważ Doknes też... Mm, jakby jest po naszej stronie z tego powodu, że też tam widziałem, że jakiegoś trolla Tritsusowi zrobił, czyli, czyli po prostu wiecie, czyli po prostu jest po naszej stronie, czyli musimy go szanować, musimy go szanować, więc pamiętajcie, Doknes jest dobry, znaczy jest dobry w ten sposób, ponieważ mamy jednego wspólnego wroga, no wiecie o co chodzi, na takiej zasadzie to wygląda, ale dobra, idziemy, słuchajcie, do domku Tritsusa i zrobimy wielkiego trolla z Andrzejem Kaktusem. Myślę, że, myślę, że no, będzie, będzie niezadowolony, że takie coś ode mnie dostał. Shiten, shiten, creeper, nie wybuchaj, nie wybuchaj, bo to nie było fajne, to nie było naprawdę fajne. Dobra, jak widzicie, Sfinks jeszcze nie jest dobudowany, no ale no, takie życie, takie życie, okej, zabij. Co tu się stało? Z tej strony też mi rozwalił tego? Sfinksa? No nie wierzę, nie wierzę, jesz, jesz Tritsus, masz dzisiaj przerąbane, przerąbane masz, gościu, co to jest? Rezerwowany osioł Jachiego. Aha, okej, dobra, spoko, spoko, spoko. My idziemy właśnie teraz yy, zrobić niespodziankę Jeżowi, więc nie będziemy się przejmować niczym tutaj, co się dzieje na tej ferajnie jak na razie, bo tak jak mówię, musimy sobie ogarnąć yy, trolla. Znaczy to nie jest troll, to jest zemsta. Zemsta faraona. Właśnie w ten sposób, więc każdy teraz ma pisać pod Tritsusa filmami z ferajny: zemsta faraona jest słodka i gorzko tego pożałujesz, czy coś takiego, możecie mu tak pisać, ale naprawdę się zdziwiłem, że tak dużo jest, słuchajcie, komentarzy zostawiliście, było równo... Komentarzy było tyle, co łapek w górę. To, to jest jakiś rekord w ogóle. Na ten moment, kiedy ja to nagrywam, to jest ten dzień po opublikowaniu, nie? To jest, słuchajcie, tyle tysięcy łapek i tyle tysięcy, słuchajcie, komentarzy. Jak uprzykrzyć życiow- życie Jeżowi, że, że ja jestem w szoku, że ja jestem w szoku, więc możecie pisać, słuchajcie, jak w ty, pod tym filmem też na przykład jakieś komentarze, w których mówicie, co by tutaj zrobić, żeby Jeż nie miał łatwo na tym serwerze, bo to tak nie może być, że on, wiecie, będzie sobie chodził normalnie tutaj po ferajnie i jakby nikt, nigdy nic się nie stało. To tak nie może być, słuchajcie. To tak nie może być, bo zadarł nie z tą osobą, co powinien. Dobra, y, musimy się przygotować, weźmy sobie tutaj piasek, okej, dobra, piaseczek sobie weźmy tutaj w ten sposób. I zaczynamy, zaczynamy krwawą jatkę. Wszędzie będą Andrzeje Kaktusy. To tak nie może być, mordy. To tak nie może być, że on sobie myśli, że co? Nie, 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 to tak nie może być i tyle. To tak nie może być i tyle. Jeżeli wam się po pomysł na trolla spodobał, możecie zostawić łapeczkę w górę. Bo to chyba jeszcze nie prosiłem. Nie no, prosiłem na starcie oczywiście, bo łapeczki w górę są bardzo ważne. Bardzo ważne są łapeczki w górę, pamiętajcie. M W K lubi łapki w górę, pamiętajcie. Dobra, tutaj... O, co ja zrobiłem? Co to się stało? Jak ja to zrobiłem?
What the hell? Nie wiedziałem, że tak się da. Dobra, to tak też mu zrobimy. Tak też mu zrobimy, a co? A co? Nie chcę nie myśli, nie chcę nie myśli, kurde. O, zniszczymy mu naokoło tutaj y, dirta. Nawet nie wiedziałem, że tak się da, mordy, poważnie. Nie miałem pojęcia, że tak się da, ale dobra, bo tracimy łopatę niepotrzebnie. Yy, a nie, łopata, łopata była i tak lekko y, wyczerpana z tego powodu, że zbieraliśmy przecież piasek, zapomniałem, zapomniałem. Okej, tutaj masa kaktusów, słuchajcie. W domku też mu damy, ale na razie na zewnątrz. Na razie na zewnątrz mu damy, żeby, żeby chłopak, wiecie. I to, o! To wszystko mu walniemy, tu wywalimy i damy same kaktusy zamiast tego. Zamiast bambusów damy mu, słuchajcie, same kaktusy. Nie ma lekko, nie ma lekko, nie za, zadar z osobą, którą nie powinien zadzierać, wiecie? Zadziera, za, zadar z osobą, którą po prostu powinien zostawić w spokoju, bo wiecie, jednak pustynny tryb życia jest spokojnym trybem życia, a nie tutaj jakiś jeżowy tryb życia, gdzie jabłka zbiera. A nie, dajcie spokój, zdenerwowałem się, dlatego takiego trolla, słuchajcie, właśnie robimy. I no mo- możecie napisać w komentarzach, czy wystarczająco mu uprzykrzyliśmy y, jakby y, grę na ferajnie, właśnie stawiając tutaj tyle aż, słuchajcie, kaktusów. Mam nadzieję, że wam się serio podoba plan, bo mi się spodobał, mi się spodobał. Na to wpadłem o- nagrywając, y, od razu wpadłem na ten pomysł wtedy, kiedy, słuchajcie, y, zobaczyłem tego trolla, jak nagrywałem poprzedni odcinek, na który was bardzo serdecznie zapraszam, jeżeli nie widzieliście, to bardzo serdecznie was na niego zapraszam, możecie tam zobaczyć. Nie, ale ja, ja trochę się wkurzyłem, nie powiem, bo pozwoliłem mu na to, ale stwierdziłem, że to tak nie może być, że co, że, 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 bo ja mieliśmy to zrobić razem, ja chciałem to, żebyśmy to zrobili razem, rozumiecie? Chciałem być dobrym kolegą, bo on mi powiedział o tym pomyśle i chciałem zrobić to razem u mnie na odcinku, wiecie o co chodzi, że wiecie, że a, spoko Tritsus, w sumie masz rację, bo jakby nie patrzeć ma rację, ale zrobił to, wiecie, zrobił to poza, po, z, nie ze mną, po prostu, nie ze mną, dlatego, słuchajcie, my stawiamy mu wszędzie tutaj kaktusy, nie ma lekko, nie ma lekko, patrzcie, ale będzie miał tych kaktusów mordy, ale on będzie miał tych kaktusów, mam nadzieję, że nie będziemy musieli się wracać. Yy, Po kak- nie, po kaktusy chyba nie powinniśmy się wracać, możemy, może nam zabraknąć trochę piasku. O, tutaj do, dobrze, że tu jest dużo piasku, słuchajcie. Dobrze, że on też mieszka na, jakby nie patrzeć, o, weźmiemy mu wszystkie tutaj bambusy, zetniemy. Mi niepotrzebne są bambusy, wiecie o tym bardzo dobrze, bo ja tylko, ja tylko Andrzej Kaktus, ja, wy, ja wyznaję yy, wiarę Andrzej Kaktus, nie jakiś bao bao, kurde bambus, nie, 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 to, to, to tak nie może być, to tak nie może być, mu to nie może ujść na sucho, słuchajcie, mu to nie może ujść na sucho, a z tego co wiem, on tutaj ma w jeziorku jeszcze tajemnicze jakieś wejście, tam też mu damy kaktusy, nie, to on, se, on se zadarł nie z tą osobą, co powinien, mordy, on sobie zadarł nie z tą osobą, co powinien, to mówię, właśnie takiego trolla mu zrobimy, takiego, myślę, myślę, że będzie zdenerwowany z tego powodu, że tylko i wyłącznie będzie musiał to wszystko niszczyć i naprawiać, wiecie o co chodzi, a my Sfinksa, no jakby nie patrzeć, yy, Naprawić jest łatwiej, ale my, no my, my zrobiliśmy gorszą rzecz niż on, tak mi się wydaje, słuchajcie, tak mi się wydaje. Dobra, tutaj tu dużo piaseczku będziemy potrzebować, o, tak o będziemy robić, patrzcie, pyk, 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 okej, zróbmy sobie dzień, pójdziemy sobie do niego do chaty, jeszcze się wyśpimy po raz kolejny, bo już raz u niego spa... Ała, ała, Andrzej, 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 czemu mnie bijesz? Swojego właściciela, o, dobra, skoro jesteśmy tutaj od razu, to możemy sobie tutaj dać też Andrzeje kaktusy, wszędzie będą, wszędzie będą, nie ma, tak, tak nie może być, tak nie może być, kurczę, tak nie może być, dobra, ale wychodząc, słuchajcie, jak zrobimy dzień, to wtedy właśnie, słuchajcie, tutaj yy, jakby, no jakby to zrobimy, no rozumiecie, o co chodzi, o, tutaj też damy Andrzeje kaktusy, o, tutaj też, nie, nie, nie może tak być, nie może tak być i tyle, dobra, idźmy sobie spać, żeby był dzień, hop, proszę bardzo, ja chcę tutaj dzień, Minecraft, bogowie, faraonie, po! Dobra, super, <laughs> ale modlitwę wymyśliłem na poczekaniu, super modlitwa, co? Super modlitwa, dobra, tutaj, ale się zająkałem, dobra, tutaj pyk, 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 dobra, tutaj dajemy kaktusy, pyk, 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 a tutaj nie można przy ścianach, zapomniałem. Dobra, to tak, żebyśmy, słuchajcie, o, o, żeby nie mógł tu się za, za łatwo dostać, wiecie, o co chodzi, żeby nie mógł się tutaj za łatwo dostać i żeby jak będzie tu wchodził, to żeby było mu właśnie trudno się tu dostać. O, czekajcie, tutaj, a to też nie możemy. Dobra, to tutaj damy jeszcze. O, skończył nam się piasek, naprawdę, o shiten. Dobra, idźmy szybko wykop... Andrzej Kaktus, okej, dobra. Wykopmy sobie tutaj piasku od niego. A co mi tam? A co mi tam zależy? Mojej pustyni nie będę musiał, słuchajcie, chociaż ten... Z mojej pustyni nie będę musiał brać piasku, a tak to mu weźmiemy. Bo mu, jeżowi nie jest potrzebny piasek. Jeżowi są potrzebne, kurde, jabłka, a nie jakiś piasek, kurde. Nie wiem, po co on wysadzał to. Serio, nie mam pojęcia. Troszkę się zdenerwowałem. Troszkę się zdenerwowałem. No, no jest moim wrogiem od dzisiaj, żebyście wiedzieli, mordy. Żebyście wiedzieli, możecie mu to napisać pod filmami, że jest moim wrogiem i, i że to nie jest taki hop siup, że wiecie, że o, z dnia na dzień nie będę jego wrogiem, wiecie. No to, to, to nie jest takie łatwe. To nie jest takie łatwe. Będzie musiał naprawdę y, nas y, porządnie przeprosić za to, co zrobił. I wiecie, no, no po prostu, no, będzie musiał za to zapłacić i to gorzko tego pożałuje właśnie. Teraz on tego będzie chyba żałował, coś mi się wydaje. Czekajcie, tutaj musimy zrobić tak, o pyk, dobra, czekajcie, tutaj też musimy to rozwalić. Troszkę to będzie nas, wiecie, troszkę to jest czasochłonne to, co my robimy, ale myślę, myślę, że to jest spoko pomysł. Czekajcie, tutaj tak, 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 dobra. Hopa, yy, ja, to jest naprawdę czasochłonne to, co my robimy tutaj, ale nie, będzie, on będzie miał czasochłonne, żeby to wszystko rozwalić i naprawić tak, jak sobie tam wcześniej miał, bo ja już nawet nie pamiętam, jak to tutaj wcześniej było, przed tym, jak tutaj wbiliśmy, więc, więc chyba dobrze, więc chyba dobre mamy podejście, o, tutaj pyk, yy, dobra, czekajcie tutaj, a dobra, tutaj też mu damy kaktusy, a co, a co, a czemu by nie, czemu by nie, wszędzie mu damy te kaktusy, wszędzie mu damy tego, te kaktusy, o, opa, hopa, hopa, ała, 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 nie bij mnie, kaktus, Andrzej, ja może jeszcze muszę nauczyć Andrzeja kaktusa, żeby mnie nie bił, bo ja jestem ten dobry akurat, ja jestem jego, ja jestem taki, wiecie, Andrzej Kaktus to jest nasz taki totem, więc on nie powinien nas ranić, a to robi, ale nie, no nie, nie jest źle, nie jest źle. Więc na luzie, na luzie mordy, tutaj go załatwimy, patrzcie, patrzcie co tutaj się dzieje, pyk, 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 pięknie, piękna sprawa mordy, piękna sprawa, o hopa, czekajcie, tutaj musimy znowu piasek dać, trzeba piaseczkiem wysypać, o tutaj będzie, ło, bambusy, bambusy, nie, ja gardzę bambusami, ja nie chcę jakichś tam bambusów, po co mi bambusy, po co mi bambusy, okej, tutaj tak o zróbmy, będziemy musieli znowu pokopać piasek. Może, może jumniemy mu jeszcze łopatę, co wy na to? To już będzie takie buntownicze. To będzie naprawdę takie buntownicze, ale patrzcie, patrzcie, cały tutaj jego, yy, no nie wiem jak to nazwać nawet. No nie wiem, nie wiem jak to się nazywa, jego jeziorko, jego jeziorko jest przejęte, słuchajcie, typowo przez Andrzeja Kaktusa i to, i to nie będzie, to, to nie będzie takie łatwe do rozwalenia, wiecie, bo Andrzeja Kaktusy, wiecie, one, one dostają furii i nagle pyk i, no i nie jest tak łatwo, nie jest tak łatwo, <laughs> nie jest tak łatwo, dokładnie, dobra, czekajcie, tutaj sobie rozwalimy, tutaj sobie rozwalimy, żeby tutaj mogły stać nasze Andrzeje Kaktusy. Okej, dobra, tutaj też sobie rozwalimy. Nie będzie to tak fajnie wyglądać. Znaczy nie, w sumie jak to urośnie, to będzie fajnie wyglądać. Tak mi się wydaje. Zresztą możecie pisać w komentarzach, jak to będzie wyglądać według was. Yy, no i właśnie tak, czekajcie, tutaj musimy, mm, to rozwalimy. Okej, to też mu rozwalimy. A bo czemu by nie, a bo czemu by nie. O, tutaj też rozwalimy, tu też damy, o. No pięknie to będzie wyglądać, mordy. Będzie to naprawdę pięknie wyglądać, hop. Tutaj też to pykniemy, o tutaj też. No i prawie mamy, słuchajcie, całe jeziorko y, zalepione y, Andrzejami kaktusami. O, tutaj jest, to już jest, skończyliśmy? Tak, skończyliśmy. No i pięknie, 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 dobra, to już zostało zmienione, a teraz trzeba, słuchajcie, jeszcze y, mu wewnątrz wszędzie kaktusy dać. Patrzcie, jak to wygląda kozacko. Możecie napisać, jak wam się to podoba. Możecie napisać, jak wam się to podoba. Y, Czy wam się w ogóle ten troll podoba? Znaczy troll, no taka zemsta moja. Zemsta za mojego trolla, wiecie o co chodzi? Bo to nie było miłe, to nie było miłe, Tritsus. To nie było w ogóle miłe. O, pykniemy tak, tak, tutaj jeszcze damy. Jeszcze tutaj, żeby on wiedział, że tu był faraon M W K. Żeby tu był faraon M W K, to myślę, że to jest znak rozpoznawczy Andrzej Kaktus, tak mi się wydaje, mordy. Tak mi się wydaje, że to jest nasz znak rozpoznawczy na ferajnie, że wiecie, tutaj Andrzej Kaktus, w sumie to od Versusa się narodziło, ale jak już jesteśmy faraonami, to jesteśmy, słuchajcie, faraonami Andrzeja Kaktusa. Dobra, patrzcie, ile tych kaktusów tutaj ma, o shiten, o shiten, dobra, dobra, pięknie to wygląda. Jeszcze w środku tutaj, pyk, pyk. Pięknie, pięknie, o to właśnie chodziło, o to właśnie chodziło, żeby to właśnie jego domek wyglądał jak jedno wielkie sanktuarium Andrzej Kaktusów. Dobra, nie, tutaj nie możemy dać na schody.
A szkoda, szkoda, że yy, te, że yy, jak to się mówi, że te, no, no, halo, o, tutaj też, nie, tutaj nie możemy, yy, że kaktusy nie są jak zwykłe bloki, wiecie, o czym mówię? Fajnie by było, to by był fajny pomysł, serio, tak mi się wydaje. Dobra, tutaj jeszcze trochę damy tych kaktusów, o, pyk, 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 pięknie, myślę, że ten troll, słuchajcie, jest udanym trollem. Ała, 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 nie rób tak, nie rób tak. Myślę, że ten troll jest naprawdę udanym trollem. Znaczy, myślę, że ten troll jest naprawdę udanym trollem. No, mi się tak wydaje, czekajcie, zaraz pójdziemy gdzieś dalej. Czekajcie, to jest naokoło, tutaj jeszcze trochę za mało, jeszcze trochę za mało. Może poza odcinkiem jeszcze coś tutaj trochę więcej pododaję tych Andrzej kaktusów, tak żeby to, chociaż nie, myślę, że to już jest i tak wystarczająca kara, jaką on poniósł właśnie. Patrzcie, tutaj całe jeziorko, właśnie, idźmy do tego jego tajemniczego yy, pokoju. Nie wiem, gdzie on jest, nie wiem gdzie, o, chyba tutaj jest ten tajemniczy pokój, tak? To jest tutaj, czy to jest tutaj, to się okaże. Nie, to nie jest tutaj, shit! Nie! Nie, nie możemy umrzeć, nie możemy umrzeć, halo, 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 wypływaj, wypływaj, M W K, wypływaj! Dobra, wypłynęliśmy, zjedzmy sobie coś może. Zjedzmy sobie coś na początek i znajdźmy jego te tajemnicze miejsce. Może, o, tajemnicze miejsce, słuchajcie, mu rozwalimy. Czekajcie, to jest tutaj, yy, halo, tu jest dirt jakiś. On jest, ten dirt jest tu podejrzany akurat. Tak, to jest tutaj. Tutaj ma tajemnicze swoje, patrzcie. Patrzcie, tutaj ma swoje tajemnicze, swój tajemniczy pokój ma tutaj. Oh yeah, nie ma łatwo. Nie ma teraz tak łatwo. On się teraz tak nie wymiga, czekajcie, a może to, to jest jego chyba kopalnia? Nie, tutaj ma enchant, dobra, żeby, żeby był znak, słuchajcie, że my tu byliśmy, patrzcie, co teraz robię. Pyk, nie, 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 to, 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 to bierzemy, to bierzemy, on to odzyska dopiero, jak nas przeprosi, patrzcie, pyk. Oh yeah, nie ma łatwo, nie ma łatwo, więc będziemy się, słuchajcie, żegnać. O, tutaj się pożegnamy, albo nie, pożegnamy się na tle, słuchajcie, tego, co zrobiliśmy, bo tamto, tamto jest ładniejsze. Tutaj, tutaj to jest tylko, wiecie, taki... Mm, przedmiot, który wziąłem sobie, wiecie, w zastaw za to, co zrobił, więc no nie ma lekko, nie ma lekko. Dobra, idziemy do góry. Idziemy do góry, zrobimy, słuchajcie, sobie, o, no właśnie chciałem właśnie na tym tle sobie, słuchajcie, zakończyć odcinek. Mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się podobał i że dacie jakoś znać Tritsusowi, że zemsta faraona jest słodka i żeby uważał lepiej, z kim zadziera, bo to, to nie jest taki, wiecie, to, to jest, ja jestem faraonem, nie jestem nikim jakimś, nie wiem, zwykłym graczem tutaj na ferajnie, ja jestem faraonem, patrzcie! Patrzcie, co my tutaj mu zrobiliśmy. Oh yeah! Ale przypomnę wam jeszcze pod koniec, że w opisie możecie obczaić sobie moje koszulki właśnie z zemstą faraona. I możecie napisać w komentarzu, co o nich myślicie, albo na fanpage'a, gdziekolwiek. Możecie pisać, czy wam się podobają, a jeżeli wam się podobają, pierwsze dziesięć osób, jak kupi koszuleczkę, dostanie jakiś fajny gratisik. Co wy na to? Myślę, że to jest spoko deal. Ja byłem M W K, to był dzisiejszy odcinek. Patrzcie, jak to wygląda pięknie. Tutaj pięknie to wszystko wygląda. Więc ja byłem M W K, Mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się podobał. Ma być dużo łapek. Ma być dużo łapek z tego powodu, że zemściliśmy się. Myślę, że w bardzo oryginalny sposób, więc trzymajcie się i pa pa!